Albo mamy pasi brzucha na łączach, albo kucharza. Następny temat. Bigos. Etymologia. Pochodzenie słowa bigos według Andrzeja Bańkowskiego jest niejasne. Może być zapożyczeniem z niemieckiej formy imiesłowowej begosen albo beigosen, czasowników begeizen, oblać, polać i beigeisen, dolać. Może też wywodzić się od włoskiego bigutta, kociołek do warzenia rosołu. Niewykluczone jest połączenie obu zapożyczeń. Pierwotnie tego słowa używano do określenia sposobu siekania, siekać coś na bigos tysiąc pięćset trzydziestego czwartego roku. Nieco później nazywano tak galaretkę z siekanego mięsa tysiąc pięćset osiemdziesiąty ósmy. W osiemnastym wieku była to już potrawa z gotowanej kapusty i siekanego mięsa. Od siedemnastego wieku słowo było używane również w szerszym znaczeniu jako siekanina, a w znaczeniu przenośnym mówiono bigosować w bójce, czyli siekać na drobne kawałki szablą. Hmm? <laughs>